Średnie zarobki pozyskane za jednego klienta w afiliacji wynoszą około sześćset złotych. Dzisiaj pokażę Ci sześć produktów, które można kupić za taką kwotę. Pierwsze będą perfumy Christian Dior Sauvage. Perfumy te są obecnie jednymi z najpopularniejszych ze względu na ich unikalny zapach oraz czas, jaki pozostają. Kolejne są głośniki J B L bezprzewodowe. Ich bateria oraz jakość dźwięku jest jedną obecnie z najlepszych, jakie są na rynku. Kolejny jest naszyjnik z białego złota od Aparta. Sposób zawinięcia blaszki w kompozycji z białym złotem powoduje bardzo unikalne i bardzo przepiękne połączenie. Kolejna jest mikrofala od Samsunga, która posiada osiemset watów, a wszystkie sześć funkcji podane przez producenta bardzo dobrze się sprawują, co mogą tylko potwierdzić opinie na stronie. Ostatni jest odkurzacz marki Bosch. Kabel posiada jedenaście metrów, a jego wydajność jest jedną obecnie z najlepszych, jakie istnieją na rynku. Jeśli byłbyś zainteresowany kupnem z jednych tych produktów, to śmiało do mnie napisz i pokażę Ci, jak dorobić na taki produkt.